Prowadzimy kompleksowe działania związane z poprawą jakości powietrza we Włocławku, a z tym wiąże się przede wszystkim wymiana źródeł ciepła na bardziej ekologiczne. Ciepłe Mieszkanie jest to program finansowany przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, na który to miasto Włocławek otrzymało kwotę trzech milionów złotych, które możemy wydatkować na rzecz mieszkańców Włocławka w ciągu trzech lat. Ciepłe Mieszkanie przeznaczone jest dla e, mieszkań w budynkach wielorodzinnych, ale mieszkanie ma e, posiadać tytuł prawny, czyli to y, jeśli ktoś posiada kamienicę i nie ma wyodrębnionych mieszkań w tej kamienicy, nie będzie mógł z tej dotacji y, skorzystać. Poziom dofinansowania uzależniony jest od dochodów, które posiada rodzina. Szczegóły są na stronie Urzędu Miasta w zakładce B I P, gdzie każdy zainteresowany może uzyskać pełną informację i również pod telefonem od urzędników Wydziału Ochrony, Ochrony Środowiska. Tak jak w poprzednich programach, najpierw winni, win, osoby, które przystąpią do tego programu, muszą podpisać umowę z Urzędem Miasta i dopiero potem zakupić źródło y, y, ciepła i po spełnieniu warunków dochodowych otrzymać zwrot y, wyłożonych środków. Tak jak już mówiłam, w zależności od dochodów albo trzydzieści pięć procent kosztów, albo sześćdziesiąt pięć procent kosztów. Przy dużych dochodach to dofinansowanie jest już znacznie, znacznie mniejsze. O szczegółach bardzo proszę pani.
W zasadzie pani prezydent już wszystko powiedziała, ale tak, program dotyczy budynków, mieszkań w budynkach wielorodzinnych. Dotacje mogą uzyskać osoby, który, które wymienią źródło ciepła. Jeśli wymienią to źródło ciepła, mogą skorzystać również z dotacji na wymianę stolarki okiennej i drzwiowej. Są trzy poziomy dofinansowania. Poziom podstawowy trzydzieści pięć procent, nie więcej niż siedemnaście i pół tysiąca, poziom podwyższony sześćdziesiąt pięć procent i poziom najwyższy dla najmniej zarabiających to jest aż dziewięćdziesiąt pięć procent poniesionych kosztów, to jest blisko czterdzieści tysięcy złotych, więc jest to dosyć spora dotacja.
Wnioski można składać w Wydziale Środowiska. Wszelkie informacje są umieszczone na B I P ie. Wniosek również jest umieszczony na B I P ie i wszystkie załączniki, które należy złożyć. Jeżeli jakieś problemy byłyby z wypełnieniem takiego wniosku, to oczywiście urzędnik pomoże. Zapraszamy do składania wniosków i, i skorzystania z dotacji.
Zapytania już mamy od początku maja, telefony są.
Mm, mm, mm.
Natomiast to, co budzi największą obawę mieszkańców, którzy chcieliby skorzystać z dofinansowania, to to, że najpierw muszą jednak wyłożyć dość znaczną kwotę.
Mm. Tak.
Tak obliczyliśmy, że to przy tym dofinansowaniu maksymalnym to jest około czterdziestu tysięcy złotych, więc muszą, większość mówi o tym, że musi skorzystać z kredytu.
To jest czterdzieści tysięcy złotych.
Oczywiście to jest maksymalna kwota, mogą być mniejsze kwoty, ale to już zależy od osób, które chcą te źródła ciepła wymienić, od jakości, przy czym ta jakość musi być, pani dyrektor, pięć, piątka, tak?
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Czyli określonej.
Do, wymienione źródło ciepła to może być pompa ciepła, ogrzewanie elektryczne, ogrzewanie na pelet albo też podłączenie do miejskiej sieci ciepłowniczej. Także na takie źródła ciepła można wymienić. Wiadomo, pompy ciepła są dosyć drogie, dlatego te dofinansowania też są znaczne.